Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku KIP TV. Dzisiaj gościmy na Politechnice Warszawskiej, która niedawno podpisała z Ministerstwem Rolnictwa i Rozwoju Wsi porozumienie o współpracy w zakresie biopaliw i o nich dzisiaj będziemy rozmawiać z panem doktorem inżynierem Jakubem Lasockim z Wydziału Samochodów i Maszyn Roboczych. Dzień dobry, panie Jakubie.
Dzień dobry.
Panie Jakubie, jest pan bezpośrednio zaangażowany w tą współpracę, natomiast zacznijmy od początku. Ona ma dotyczyć bioetanolu. Proszę przybliżyć właściwie, o co z tym bioetanolem chodzi, skąd on się wziął w benzynach silnikowych, bo jest to chyba trochę dłuższa historia niż dyrektywy biopaliwowe. No i przede wszystkim, jakie są jego zalety, ale też może i wady, jeżeli są takie w kontekście stosowania jako dodatek do benzyn.
Tak, powodów do stosowania etanolu w paliwie jest bardzo dużo i tutaj można ten temat rozpatrywać wielowątkowo, bo to, o czym my wszyscy wiemy i co teraz jest najważniejszym powodem, to są kwestie środowiskowe. Bioetanol, jego spalanie w silnikach już tak bezpośrednio, to powoduje zmniejszenie emisji praktycznie wszystkich najważniejszych zanieczyszczeń. Zacznijmy od tlenku węgla, poprzez węglowodory, tlenki azotu, cząstki stałe, zwłaszcza jeżeli porównamy to zasilanie do zasilania olejem napędowym w silniku o zapłonie samoczynnym. Natomiast tutaj wiemy też, że Unia Europejska zwraca szczególną uwagę na to, że mamy ograniczenie, potencjał do ograniczenia emisji dwutlenku węgla ze źródeł kopalnych, bo etanol jest biopaliwem, on powstaje z przetworzonych roślin, rośliny rosnąc absorbują dwutlenek węgla i ten dwutlenek węgla wbudowują w cząsteczki długie, które później te cząsteczki są przekształcane w etanol. My patrzymy też na techniczne aspekty zastosowania etanolu w paliwach, bo
A no właśnie, jesteśmy na Politechnice Warszawskiej.
Dokładnie, na Politechnice Warszawskiej, więc nas te kwestie środowiskowe interesują, ale bardziej nas interesują kwestie eksploatacyjne. I etanol przede wszystkim trzeba podkreślić, że on ma zbliżone właściwości do benzyny i z tego powodu jest taki atrakcyjny, bo my możemy w pewnych zakresach udziału objętościowego ten etanol stosować z pewnymi dodatkami, ale prawie że bez żadnego wpływu na parametry pracy silnika. Etanol ma taką bardzo ważną zaletę, którą jest duża liczba oktanowa. Ta duża liczba oktanowa oznacza, że paliwo ma dobrą odporność na spalanie stukowe. I o co chodzi z tym spalaniem stukowym, bo wszyscy się go boją, a nie każdy do końca rozumie, o co chodzi. Spalanie stukowe to jest taki niekontrolowany zapłon mieszanki paliwowo-powietrznej, który następuje podczas sprężania tej mieszanki w cylindrze silnika. Kiedy zawory mamy zamknięte, sprężamy mieszankę, ciśnienie wzrasta i w pewnym momencie paliwo o niskiej liczbie oktanowej może ulec samozapłonowi. To jest niekontrolowany proces, który może prowadzić do obciążeń cieplnych, mechanicznych. Nie chcemy tego zjawiska w silniku. I dlatego silniki mają pewne ograniczenie stopnia sprężania. Natomiast etanol ma dużą wartość liczby oktanowej, więc ten stopień sprężania można zwiększyć. A jak zwiększamy stopień sprężania, to silnik pracuje z większą sprawnością. I to jest duża zaleta. Nieprzypadkowo silniki samochodów wyczynowych, takie supersportowe samochody, one do bicia rekordów prędkości, do pomiarów mocy maksymalnej są zasilane właśnie etanolem.
A no właśnie, bo etanol jako ten czynnik, można powiedzieć, oktanotwórczy, no, pojawił się znacznie wcześniej niż powiedzmy idea ochrony środowiska poprzez biopaliwa. Uprzednią taką substancją no, był ołów, tak, który powodował, że no, benzyna miała na tamten czas, oczywiście mówimy o tych wymogach jakościowych, no, by spełniać ten normatyw. Tak? Natomiast no, dzisiaj no, nikt sobie nie wyobraża, żeby stosować ołów. Wiele się mówiło o tych właśnie kwestiach technicznych, normatywnych przy okazji też wejścia E10. Rozumiem, że no tutaj po tym roku, kiedy nie słyszymy, że zbyt dużo się negatywnego podziału na rynku, no możemy już powiedzieć, że no było to dobre wejście, dobry ruch i ten etanol, zwiększony udział spełnia te wszystkie założenia postawione przed tym biokomponentem.
Tak, zgadzam się dokładnie z tym, co pan powiedział. Jeżeli chodzi o zwiększenie udziału etanolu w paliwach, to przez ostatni rok nie zauważyliśmy jakiegoś rosnącego obłożenia zakładów mechanicznych. Tak? Wśród moich już znajomych też nie obserwuję tutaj żadnych narzekań na to paliwo. Paliwo o udziale etanolu do 10% w zasadzie znacznie nie różni się od tego paliwa o udziale do 5%. Ja rozumiem też obawy użytkowników, obawy kierowców, bo to jest coś nowego. Można usłyszeć gdzieś w prasie, w mediach społecznościowych takie przekazy, które wieszczą duże problemy z używaniem tego paliwa. Natomiast musimy wiedzieć, że to są kwestie, które mogą wystąpić, ale najczęściej nie występują. Współczesne samochody, współczesne silniki spalinowe, nawet te starsze do 10-15 lat, spokojnie takie założenia, takie paliwo powinny zużywać bez żadnych problemów. Więc tutaj bym uspokoił wszystkich, którzy nadal te obawy mają, że to są obawy nieuzasadnione.
Ale no właśnie, Panie Jakubie, bo wspomniał Pan o tym wieku, tak? W przypadku E10 no, taką graniczną datą, którą często wskazywano, był rok 2000, że samochody po roku 2000, a więc powiedzmy młodsze niż te 20 kilka lat, spokojnie mogą stosować wyższy udział bioetanolu w benzynach, czy benzyny z jego większym udziałem. Natomiast przewrotnie w przypadku mieszanek biodiesla w oleju napędowym, no mówi się, że to te starsze jednostki są odporne. No, często wymienia się, prawda, tutaj nieśmiertelne silniki dieslowe Mercedesa 123 jako te, które gdzieś tam można było nawet i, nie wiem, czysty olej rzepakowy lać i mogły się na tym poruszać. Natomiast tutaj te nowoczesne common raile no, miały mieć jakieś tutaj, no, powiedzmy, ograniczenia, czy być bardziej wrażliwe te układy paliwowe. Czy to jest prawda? Jak to wygląda? Czy tutaj mamy takie rozróżnienie między różnymi paliwami, różnymi biokomponentami w odniesieniu do tej nowoczesnej motoryzacji?
To można powiedzieć tak, że układy zasilania silników o zapłonie samoczynnym, czyli tych popularnie zwanych diesli, one w ostatnich dekadach przeszły bardzo dużą zmianę. Tam stały się one dużo bardziej precyzyjne, ciśnienia wtrysku wzrosły i tutaj rzeczywiście ta precyzja tych układów zasilania powoduje to, że i paliwo musi mieć odpowiednie właściwości. I te układy zasilania starszej generacji, gdzie były rzędowe pompy wtryskowe, to one nie miały aż tak dużych wymagań co do paliwa. I zdarzają się takie przypadki, gdzie, tak jak pan wspomniał, oleje były nawet spalane, roślinne, nawet bez transestryfikacji w biodiesel. Znam przypadki, gdzie silniki były zasilane, te starsze, również nawet olejem hydraulicznym i jeździły bezproblemowo. Natomiast nowe silniki, nie polecałbym tego typu zabaw w nowych silnikach, bo to jest pewna awaria. Musimy też zwrócić uwagę na to, że mamy poza samymi układami wtryskowymi również układy oczyszczania spalin, które przy paliwach niespełniających norm też mogą nieprawidłowo funkcjonować. Więc wracając do sedna tego pytania, w oleju napędowym i biodieslu jest to troszeczkę inaczej. Tutaj starsze samochody lepiej reagują na biodiesla, nowsze gorzej, więc tutaj mamy troszeczkę większe ograniczenia. Natomiast jeżeli chodzi o etanol, on ma na tyle zbliżone właściwości do benzyny, że możemy być spokojni. Wspomniał Pan o tym, że właśnie etanol był stosowany już dawno jako dodatek przeciwstłukowy, wtedy kiedy ten czteroetylek ołowiu wyszedł z zastosowania. On, jak już jesteśmy przy tym temacie, został wyeliminowany z dwóch powodów. I zdrowotnych, bo to jest substancja w związku ołowiu toksyczna dla nas, natomiast również truł, tak się mówi kolokwialnie, reaktory katalityczne. On powodował dezaktywację katalizatora w tych reaktorach. I dlatego mamy teraz...
Burzy pan mit, przepraszam, że tak wchodzę w słowo, ale burzy pan mit, bo no, często starsi kierowcy powtarzają, że kiedyś to były paliwa, a to się okazuje, że ta formuła nawet związana z ich komponowaniem no, nie była zbyt sprzyjająca, nawet tym superodpornym, tak?
już historycznym konstrukcjom?
Tak jest. Wie pan, bo to zależy od tego, jakie mamy kryteria oceny tych paliw. Jeżeli za kryterium oceny paliwa weźmiemy odporność na spalanie stukowe, to już mały dodatek do tego czteroetylku ołowiu wpływał na znaczne zwiększenie liczby oktanowej. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę kwestię toksyczności spalin ze związkami ołowiu oraz tego, że jak pojawiły się reaktory katalityczne, to praktycznie wyeliminowano ołów w paliwie, dlatego żeby właśnie te katalizatory, te substancje chemiczne nie były dezaktywowane.
Okej. Biorąc pod uwagę to, co mamy obecnie, czyli te B7 w oleju napędowym i E10 mieszanki odpowiednio z do 7% estrów i do 10% etanolu w benzynach. Czy myśli Pan w kontekście tego, co już dzisiaj usłyszeliśmy, że to jest ostatnie słowo z perspektywy blendingu normatywnego, czyli stosowania biokomponentów, biododatków, a nie stricte biopaliw? Czy tu jest jeszcze jakaś przestrzeń do rozwoju i paliw odnawialnych na rynku w tym ujęciu biopaliwowym, no i oczywiście jej produkcji krajowej?
Jest przestrzeń to znaczna do rozwoju. Ja zacząłbym od tego biodiesla. Tutaj mówiliśmy o tym, że spokojnie do 10% to, co jest planowane wkrótce wprowadzenie, nie powinno mieć wpływu na pracę silników spalinowych. Co do mieszanek o większej zawartości biodiesla nie chciałbym się wypowiadać, bo sam ich bezpośrednio nie badałem. Natomiast jeżeli chodzi...
Czyli do 10% estrów możemy, że tak powiem, tutaj spokojnie lać, jeżeli taka norma zostanie wdrożona.
Tak jest. Tak. Natomiast ja jestem rzecznikiem etanolu jako paliwa silnikowego, tak?
Ważna informacja.
Bo etanol w obecnych uwarunkowaniach technicznych, przy obecnych układach zasilania, silnikach spalinowych może być stosowany bez problemu nawet do 15%. Więc to zwiększenie o kolejne 5% nie powinno mieć żadnego wpływu na silniki, kierowcy nie powinni tego odczuć. Przestrzeń do rozwoju jest jeszcze większa. Spójrzmy na świat, tak? Klasyczny przykład Brazylia, tam są paliwa na stacji paliw dostępne zamiennie, benzyna, paliwa etanolowe o wysokiej zawartości etanolu, nieraz nawet i 100% etanolu i silniki, dokładnie tak.
Nieodwodnionego.
I samochody podjeżdżają na stację, są to samochody typu FlexiFuel, gdzie można dowolne paliwo wlewać i mieszać je i te silniki samochodów pracują. A zwróćmy uwagę, że są to popularne marki samochodów, takie jak u nas spotykane są i samochody, które stoją u nas na ulicy, ci sami producenci produkują odpowiednie wersje na rynek brazylijski, gdzie tego etanolu może być jeszcze więcej.
No ale żeby zobaczyć etanol w wyższych, czy nawet dominujących mieszankach, wcale nie trzeba lecieć aż tak daleko, szanowni Państwo, bo rynek E85 doskonale rozwija się także w Europie, a tutaj w szczególności mówimy o Francji.
Na czym polega ten fenomen, że no tam można, a tutaj w Polsce można powiedzieć, no historia 85, to też może przytoczmy, zakończyła się na jednej stacji w Warszawie na ulicy Wawelskiej takim testową sprzedażą przez Orlen wiele, wiele lat temu. No, ten projekt został zagrzebany. Czy może dzięki tej współpracy z Ministerstwem Rolnictwa uda się tutaj ponownie zanimować, chociażby właśnie na przykładzie płynącym z Nacykwany?
Ja jestem prostym inżynierem, więc zwracam uwagę na to, co techniczne. Nie orientuję się dobrze w kwestiach politycznych, bo czuję, że tutaj po prostu ograniczenie to jest związane z może świadomością ludzi, może pewnymi ruchami politycznymi.
Ceną paliwa.
Ceną paliwa, tak. Natomiast ja pokładam duże nadzieje w tej współpracy z ministerstwem, bo to może być taki symbol, taki punkt inicjujący zmiany na rynku, taki zapłon większego entuzjazmu i tutaj technicznie nie ma żadnych problemów. Te przykłady ze świata, o których ja wspomniałem, również Stany Zjednoczone, gdzie tego paliwa bardzo dużo etanolu się stosuje, pokazują, że ograniczeń nie ma, trzeba byłoby zastanowić się nad tym, w jaki sposób to realnie wprowadzić na rynek.
I tym optymistycznym akcentem no, panu doktorowi serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A z rzecznikiem etanolu w benzynach rozmawiał Adam Stępień. Dziękuję.